Chciałem tylko doświadczyć rzeczy, które mnie nigdy nie spotkały. Jak dwie gwiazdy na niebie są, tak twoje osłabia mnie. Zostało mi patrzenie, jak tak bezczelnie odchodzisz. Zostało mi z twojej obecności same trutki twych słów. A co z nami? Przecież mieliśmy zostać przyjaciółmi. Zostało mi fakt, że już nie wrócisz. Zostało mi. Owszem, napisałem do ciebie pierwszy. Żałuję, że tak zrobiłem. Nawet gdybyś zadzwonił, prosił o wybaczenie, ja bym olał cię. Och, zostało mi patrzenie, jak tak bezczynnie odchodzisz. Zostało mi z twojej obecności same trutki twych słów. A co z nami? Przecież mieliśmy zostać przyjaciółmi. Zostało mi fakt, że już nie wrócisz. Zostało mi dwa reflektory włączone, jeden nie działa mi, to ty. Właśnie ty skrzywdziłeś mnie. Odważyłeś się zrobić to, to ty. Właśnie ty. Chodź na Marsa, jak masz odwagę, to ty, właśnie ty. Spójrz na moje oczy i powiedz, co teraz czujesz. Zostało mi patrzenie, jak tak bezczynnie odchodzisz. Zostało mi z twojej obecności same trutki twych słów. A co z nami? Przecież mieliśmy zostać przyjaciółmi. Zostało mi fakt, że już nie wrócisz. Och, zostało mi, zostało mi, zostało mi.